Ogólnie pod moim ostatnim filmem pojawiły się uwagi, że nadużywam słów ogólnie i relatywnie, no ale ogólnie to wszystko jest relatywne, więc także będzie przejście plażą i po tym przejściu sobie zjemy w nagrodę za przejście. No jeszcze kawał drogi przede mną, stawiam łącznie to będą cztery, cztery i pół godziny wolnego przestworu. Także jak będziecie w Barcelonie, to uważajcie na swoje przynależności, bo po prostu kradną na potęgę. Tam w tym konsulacie też było kilka osób razem ze mną, które w tym samym czasie składały wnioski o wyrobienie paszportu tymczasowego, bo ktoś im ukradł dokument. Także to też pokazuje skalę, że jednego dnia o jakiejś randomowej godzinie w Barcelonie kilku Polaków naraz po prostu wyrobić dokument, bo zostało okradzionych. Że jest tu masa kieszonkowców, no i kradną jak pojebani. Największy spokój z kradzieżami był w trakcie tej pandemii. Nie wiem, czy tak samo było w Polsce, ale tutaj nie można było po prostu wychodzić z domu, tylko w jakichś określonych okolicznościach. Na przykład moja dziewczyna jest pielęgniarką, no to ona mogła wyjść z domu, żeby iść do pracy, żeby tam ludzi ratować, <laughs> więc też kieszonkowcy nie wychodzili z domu. Chociaż niektórzy wychodzili, ja nie wiem, jak można być takim debilem, że po prostu no, złodzieje czasami kradną rzeczy w nocy. No i wiadomo, jak sobie idzie złodziej w nocy w, w normalnej sytuacji, no to jest niższe prawdopodobieństwo, że policja go schaltuje i zaczną go tam trzepać. <laughs> A po prostu niektórzy złodzieje wychodzili w nocy, w momencie właśnie tego lockdownu, gdzie <laughs> nie można było wychodzić z domu. Więc to samo same pojawienie się na ulicy i bycie zobaczonym przez policję, no z automatu oznaczało e, trzepanie. <laughs> I tyle złodziei tam wpadało. Może tylko najlepsi nie wpadli i to był taki przesiew złodziei, no bo jak jakiś złodziej ninja już w trakcie lockdownu wyszedł i nie został złapany, no to już jest mistrzem złodziei i może kraść <laughs> do końca życia. Jest najlepszym złodziejem barcelońskim. No ale dużo złodziei właśnie wpadało. I potem pokazywali te filmy, no wyglądali na dosyć zaskoczonych. A może po prostu nie czytali gazet, nie wiedzieli, że takie coś jak lockdown istnieje. Bądź co bądź jest to sytuacja dosyć absurdalna. Nienormalna. Jest to sytuacja nienormalna. Takie były hasła nowa normalność. Nowa nienormalność raczej. Myślę, że warto czasem wrócić do tego i się nad tym zastanowić, bo po pierwsze nie wiadomo, co jeszcze się wydarzy, no a po drugie sam fakt tego, co się wydarzyło, jest no czymś tak niespotykanym. No nie wydaje mi się, że powinno się po prostu tak, że okej, skończył się temat tego, teraz jest jakiś następny temat, to już tamten temat się kasuje. Plus z minusem się upraszcza i idziemy dalej. Po lewej stronie przy plaży są kampingi i też parkingi dla kamperów, więc całkiem spoko. Wychodzisz z kampingu i jesteś na plaży. Też jest ciekawe, bo w Hiszpanii no, ludzie się rozstawiają przy samym brzegu. Także idziesz na plażę, cały brzeg jest zawalony, a za nimi jest po prostu masa miejsca. <laughs> Ja pamiętam, jak mieszkałem w Polsce nad morzem, ludzie byli rozsiani po całym obszarze plaży, a tu po prostu się skupiają tylko w, w linii bardzo bliskiej morza i tam sobie siedzą, leżą.
Jest gorąco. Free animals. Zwierzęta za darmo. Reklama w takim nietypowym miejscu. To wygląda jak jakaś fabryka zwierząt. Co to w ogóle jest? Jakiś lejek czy komin? Piłki. Nie piłki. Myślałem, że to piłki. Tak naprawdę to tutaj są te kempingi, o których myślałem wcześniej. Eleganckie kempingi. Idę się przyjrzeć z bliska. Hop. Także taki oto kamping. Takie Bali dla ubogich. Ale tu zaraz eleganckie morze, więc... A więc... Zaraz sprawdzę, ile to kosztuje. Jakby ktoś był zainteresowany pisać, ale nie do mnie. Kamperiaki też już rozstawieni. Dobrze jest wyjść sobie tak z aparatem pofotografować. Tylko jest jeden warunek. Potem trzeba te zdjęcia obejrzeć. Mój kolega widzę po fachu. Mój kolega po fachu w kajaku. Spoko vibe jest tutaj w tej miejscowości, tak bym powiedział. Sianożęty sezon wstępny. Taki vibe jak we wszystkich miejscowościach typowo wakacyjnych na niedługo przed rozpoczęciem sezonu. Że już pogoda jest dobra, jest coraz cieplej, ale jeszcze nie ma tego zalewu turystów. Taki dobry vibe. Nie chciałem iść na plaży, bo piasek, a tutaj ten odcinek wolałbym nie iść, bo śmieciara. Zamiatara. Chiringuinho już otwarte. Chiringuito. To ło się nazywa Chiringuito. Trzeba sprawdzić etymologię tego słowa. Zachęcam do sprawdzania etymologii słów. Pozwala to łatwiej zrozumieć, skąd wywodzą się rzeczy.
Kolejna przerwa przy turkusowej budce, jak od Mitch Buchanan. Uświadomiłem sobie teraz, że jestem jakieś trzy godziny od domu. Przez chwilę się zastanawiałem, czy nie wsiąść na wcześniejszej stacji, bo pierwszy spadek dopada, ale trzymam się twardo moich postanowień. Wracam całą trasę z buta, a nie P K P. No już wiadomo, że jesteśmy blisko Micza Bjukanona, bo ten dom wygląda, jakby był z Miami. Obawiam się, że palmę mógł zaatakować szkodnik Picudo Rojo. Moi sąsiedzi mieli trzy olbrzymie palmy i dwie im zeżarł. A te palmy to mają nawet i pod sto lat. Z tego, co się dowiadywałem, tutejsze palmy nie, nie były przystosowane do obrony przed tym szkodnikiem. To jest taki chrabąszcz, skarabeusz. No ten szkodnik tu po prostu nie występuje, ale występuje w Egipcie. I do Hiszpanii zaczęli zwozić kontenerowcami masę palm z Egiptu. No i tak ten szkodnik się tu przedostał i robi rozpierduchę z palmami. Roc de San Gaietà. Bardzo urokliwe miejsce. Bardzo przyjemna miejscowość, jakaś godzina drogi z Barcelony w stronę Tarragona. Tu jest takie miasteczko. Magiczne miasteczko. Widać tutaj wpływy architektury andaluzyjskiej. Tu jest lodziarnia wicemistrza świata w lodach. E, nie no, żartuję. Wicemistrza Hiszpanii w lodach. I są amazing. Właśnie musiałem powiadomić dwie osoby o tym, że już jest otwarta ta lodziarnia, bo to dla nich dosyć ważna informacja. Nagle się pojawili ludzie. Bardzo ładna miejscowość.
Tutaj często na rowerze przyjeżdżam na przerwie obiadowej, jak pracuję z domu. No i taka to jest miejscowość. Już coraz bliżej turkusowej budki Micza Bjukanona. Połowa drogi za mną. Morale są wysokie. Tu też jest spoko vibe. Pociąg, port, morze. Widzicie to co ja? Tam od, w oddali. Coraz bliżej celu. To może ja najpierw zjem. No to się posiliłem. Teraz czas na podwieczorek. Ta budka Micza Bjukanona to dopiero fajnie wygląda, jak jest sztorm i chmury. To wtedy jest z tej samej palety barw co morze i się fajnie komponuje. No nie dadzą dzisiaj tego zdjęcia zrobić. Cel osiągnięty, czuję się spełniony. Tu ludzie w ogrodzie mają plażę. Mają plażę w ogrodzie.
Fura jak z gumy turbo. Muszę poleżeć trochę, bo zaraz mi plecy odpadną. Idę w cieniu, bo w słońcu już się nie da wysiedzieć, wychodzić. F K R represent. F K R P T R. Ale więcej wiatru nad morzem to może przewietrzy. Co ty jesz? <laughs> Oliwki. Hiszpański gołąb. Ciekawe, czy zwierzęta też sobie jeżdżą na wczasy. Że ten gołąb przyleciał do Hiszpanii skądś tam i, i sobie je lokalne rzeczy. Znowu ewakuacja ze słońca, bo się smażę. Me estoy friendo. I tak oto dotarłem do miejscowości docelowej. O, jeszcze może pół godziny i będę w domu. Ledwo idę. No ale dojdę. Tu właśnie jest przykład. Te palmy martwe są przykładem działalności El Picudo Rojo. Nie wszystkie, ale niektóre zaatakował. Trzy. Po prostu włazi tam w tą palmę i nie wiem czemu. Żre od środka. Okropny dziad. Ten Picudo Rojo. No i dzień dobry. Dzień dobry.
Czy jak to się tam mówi. Także wolny przestwórz dobiega końca. Zaliczam go do udanych. Już z każdym tygodniem takie wolne przestworza będą coraz trudniejsze do zrealizowania ze względu na temperatury. Ale jak ktoś się dobrze ubierze, to może chodzić cały rok, nawadniać się i robić przerwy po drodze. Jest moje pueblito. Jak ja się cieszę. O, sąsiedzi wyszli na spacer. Aż mało się oddalam od tego morza i słońca, bo uff. A dziś to już zostałem popalić. Dosłownie. Pues nada. Pora lera. Pora lera. Polare. Pora relaksu.